Siema maniacy kolejowi, witam w kolejnym odcinku Co przy torach piszczy. Jestem na stałej miejscówce, a iż gdyż, ponieważ dlaczegoż już Wam tłumaczę. Dzisiaj polujemy na European Sleeper. European Sleeper 425 bodajże. Zaraz Wam powiem dokładnie. On już tutaj nadjeżdża z prawej strony. Aktualnie wjechał do Holandii. Od strony Bad Bentheim. Tak, 452, przepraszam, trochę się pomyliłem. 452 i śmiga do Brukseli. Zanim zaraz jedzie Nightjet 420. Ale nas interesuje dzisiaj ten European Sleeper. Także jakie lokomotywy go dzisiaj prowadzą? O, widać, że jest chyba jakiś Traxx albo Vectron Railpool na rysunku. Kilka wagonów niebieskich, kilka wagonów czerwonych, więc zobaczymy sobie go dzisiaj na filmie, co on nam ze sobą przyniesie i co on reprezentuje sobą. Także czekamy. Z tamtej strony ma nadjechać, tak jak teraz mam ustawioną kamerę. To ja sobie jeszcze oczywiście wszystko poprawię, żeby zaraz mi coś nie spadło, żebym zdążył. No dobra, to co? Będzie jechał, będę nagrywał, także czekamy. A tymczasem pierwsze, co będziemy chyba mieli, to z lewej będzie SNG o numerach 2716 z pociągiem 7019, a z prawej towar. I teraz co nadjedzie prędzej? Co nadjedzie prędzej? <laughs> Obym tylko zdążył na ten towar, żeby mi nie zasłonił. Bo dzisiaj mogą być takie ćwiczenia, bo tak dużo pociągów przy dniu dzisiejszym jest, że nie wiadomo, co się dzieje. No, widzę, są tak na równi. Nie, dobra, SNG będzie szybciej, także dziękuję. <laughs> Jedź sobie pan tym i nie wracaj, najlepiej. A z prawej towar. <clears throat> Dzisiaj jest jakiś w ogóle przestój, bo widziałem, że ten European Sleeper stał tam trochę na granicy w Bad Bentheim. Ale to nie szkodzi. Mi się podoba ta opcja. <laughs> Ja troszeczkę też dzisiaj przysnąłem, że miałem o czwartej wstać, bo miał być o czwartej. Ale co się okazuje jest późno, późno, 40 minut ma chyba dzisiaj spóźnienia. Nie przyspieszenia, tylko spóźnienia. Dobra, a tymczasem biały Vectron, tak to bynajmniej wygląda. Jakiś towarowy. No to co? Można by tak powiedzieć, że już dojeżdża na dingi-dongi. No i trzeba oglądać powoli. No to jedziemy. SNG i towar od razu. No i mamy pierwszy towar z rana jak śmietana, jak to się mówi. <laughs> I piękna sprawa, piękna sprawa. Ale ja dalej poluję na co innego dzisiaj. Z lewej zielone, przekręcamy się na prawą stronę. My czekamy na tylko gagatka z prawej strony dzisiaj, tak. On dzisiaj nadjedzie z tej strony, więc trzeba na niego poczekać i zobaczyć, co dzień przyniesie. Jeszcze troszkę później. Ktoś mi tam w komentarzu pisał ostatnio, że fajne miejsce znalazłem, że fajne ujęcie, takie między drzewami, tak. To miejsce też czeka na mnie przy lepszej pogodzie, takiej lepszej, lepszej. Wtedy tam będzie wszystko spoko, jeszcze będzie ta luka w tych drzewach większa, bo ten film, który nagrałem poprzednio, to padało strasznie i te gałęzie były opuszczone i taki mały kwadracik się zrobił, musiałem trochę wideo powiększyć. A tak naprawdę tam jest tak pięknie, tam przez te okno z drzew widać normalnie pole, tam ładne krowy chodzą, białe, brązowe, różne takie, <laughs> także... No i jest ujęcie piękne na tory, także stamtąd będzie też nagrywane, co przy torach piszczy, także to zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, zielone z prawej, zielone z lewej, nic nie mam. Także włączę się, jak będzie nasz gagatek. Jak będzie nasz gagatek lub coś jeszcze lepszego. <laughs> Mam nadzieję, że same dzisiaj dobre składy.
Także co? Do za momencik, mam nadzieję. No i dobra, słuchajcie, chyba mamy to. Już ciśnie. Tak, to on dokładnie. Nagrywam, jest nasz Night Sleeper, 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 European Sleeper, jakoś tak. Także jest prowadzony traksem chyba od Railpoola. No i patrzymy, patrzymy. Już jest tutaj, śmiga. Także 3, 2, 1. No i od taki European Sleeper. <laughs> Szybki, płatny przejazd. I nie był to tak jak na rysunku, na zdjęciach, jak patrzyłem przed chwilą na mapie, że był to Trax od Railpoola, tylko mamy po prostu linasika ładnego Traxa. Ten co zawsze, czyli taki ciemny, granatowy, z ładnymi zielonymi paseczkami. No i sobie śmignął. No i nie ma. <laughs> Z prawej strony zaraz będzie SNG, także można się przestawić na prawą stronę. Zobaczymy sobie jeszcze SNG. I to SNG jest z numerami, już Wam mówię. No i tak samo tutaj na mapie mam, że właśnie ten European Sleeper jest za SNG, pierwszy powinien być SNG, a teraz się, o, i teraz dopiero się przeskoczyło, na mapie zmieniło, że European Sleeper jest wcześniej niż SNG i właśnie pan pojechał, czyli musiał na stacji w Reisen wyprzedzić tam gdzieś. Tylko ciekawe jak tam są tylko dwa tory, dwa perony, no dwa tory tam są chyba tylko. Może puścili tym drugim na szybko. No nic, a tymczasem SNG 2302 z pociągiem 7026 do Apeldoorn SNG 3. No i po SNG 3. A co dalej na mapie? Co ja widzę? Ja widzę teraz z lewej strony Koplopera. No i z prawej pusto, bo zielone się zaświeciło. Także poczekamy sobie jeszcze na Koploperka.
I dzisiaj będzie taki krótki odcinek niestety, bo miałem tylko wyskoczyć na tego sleepera, European Sleeper. I tak to będzie wyglądać, także co? Za momencik koploper i dziękuję, jak coś. <laughs> Pozdrówka i do następnego szybkiego filmu, albo i nie szybkiego, bo ten pewnie wyjdzie szybciej niż każdy inny. <laughs> Będę musiał wypuścić tego sleepera jutro, pojutrze, nie wiem, za 3 dni. A zobaczymy. Także co, pozdrówka, trzymajcie się, na razie, hej.